Hejka, z tej strony Radiusz. Witam Was na moim ulubionym kanale darthalmostlord. No i mam nadzieję, że na Waszym też. Eee, dzisiaj chciałbym powrócić do tematu sprzed około miesiąca, e, czyli do tematu e, filmu Kosmiczne Jaja, Jaja w reżyserii Mela e, Brooksa. E, około miesiąc temu popełniłem e, figurkę wzorowaną na jednej postaci z tego filmu. Jest to Dot Matrix, czyli ta żeńs-, ten żeński odpowiednik C trzy P O. Tutaj główka od Hermiony, tej złotej na dwudziestolecie, włosy od Złotego Rona. Bazą była tutaj figurka C trzy P O z dwa tysiące piątego roku. Okej. Tak jak mówię, jak ktoś nie oglądał, zapraszam na filmik o tej figurce. A, przy okazji, bo cały czas nie mam pomysłu na spódniczkę dla tej figurki. Tam na filmie ta sp-, ta figurka miała taką bufiastą spódniczkę. Jakby ktoś miał pomysł, to, to piszcie. Odzywajcie się. Dobra, przechodząc do tematu, bo znowu przydługi wstęp. Dzisiaj chciałbym się zająć tym jegomościem, a w zasadzie stworzeniem figurki dla Lorda, Lorda Hełmofona. Okej. I tak na początek, tak jak bazą dla tej figurki był C trzy P O, tak wydaje mi się, że tutaj raczej nie skorzystam z części od Lorda Vadera, bo ta figurka ma troszeczkę inny tors. Vader ma dosyć specyficzny nadruk na torsie, raczej niepowtarzalny. Tutaj mamy zupełnie co innego, więc trzeba będzie szu-, szukać chyba w innych figurkach niż figurki Vadera. Ten hełm tutaj też jest stylizowany na Vaderze, ale jest dużo większy, więc wydaje mi się, że zwykły hełm od Vadera też nie, yy, nie da rady. Tutaj cze-, coś, czegoś innego trzeba będzie szukać. Okej, ale w takim razie przejdźmy do gablotki, zobaczmy, co mi podpowie yy, gablotka. Okej. Tak jak podejrzewałem, yy, raczej żaden z Vaderów tutaj bazą dla tej figurki nie będzie. Gdzie można szukać torsu i nóżek? Albo u któregoś z Palpatinów, albo może u któregoś z Kylo Renów. Ewentualnie torsu szukałbym też tutaj, może w obsłudze Gwiazdy Śmierci, czy ogólnie w Żołnierzach Imperialnych. Natomiast ja tak jak patrzę, to mam dwa typy, jeżeli chodzi o e, hełm dla Lorda Hełmofona. Albo to nakrycie głowy. Jest dosyć duże, takie obszerne, myślę, że mogę spróbować. Albo jeszcze e, szalejąc, tutaj mamy podobne nakrycie Głowy, no nie wiem, jak to będzie pasować, ale przymierzymy i zobaczymy. Natomiast jeżeli chodzi o, o główkę, to nie wiem jak wy, ale ja miałem od razu swój typ. Mój typ ma na imię Harry. Myślę, że główka od Harry'ego będzie idealna. Okej, chwilkę to trwało, ale mamy już zwycięzcę eliminacji do zostania torsem e, Lorda Hełmofona. E, torsem Lorda Hełmofona zostanie ten tors. To jest tors od takiej figurki z dwa tysiące czternastego roku. Ona, dwie sztuki tej figurki były dorzucone do takiego Battle Packa w dwa tysiące czternastym razem z dwoma e, czerwonymi e, strażnikami. Dwa lata później jeszcze dwie sztuki tej figurki wylądowały w W C S-ie Gwiazdy Śmierci. Potem chyba dwa czy trzy, trzy, w sumie chyba trzy lata później jeszcze jedna sztuka wylądowała w kalendarzu adwentowym, więc dosyć popularna figurka, dosyć popularny tors. I to będzie nasza baza do Lorda Hełmofona, zgodnie z założeniem, że nie użyjemy do tego torsu Lorda Vadera. Okej. To, czego na pewno od samego początku byłem pewny, jak spojrzałem na twarz Lorda Hełmofona, że główką Lorda Hełmofona zostanie główka Harry'ego Pottera, więc to ona ląduje na tym torsie Imperial Gunnera. Okej, i tego jestem pewien. Natomiast yy, co do nakrycia głowy mam yy, dylemat w tej chwili. Yy, bo zobaczcie, yy, pierwszą opcją jest yy, nakrycie głowy yy, imperialnego pilota. To jest taki za duży hełm Lorda Hełmofona. Wydaje mi się, że sprawdziłby się. Natomiast mm, druga wersja to jest to, co pokazywałem Wam w gablotce. To jest nakrycie głowy od Luminary. Wydaje mi się, że no, też wygląda ok. Natomiast słuchajcie, mam yy, do Was prośbę, jeżeli któraś z tych wersji Wam bardziej pasuje, uważacie, że lepiej odpowiada rzeczywistości, to piszcie yy, w komentarzach, yy, z którą wersją hełmu ten Lord Hełmofon powinien ostatecznie yy, wylądować.
Ok, czyli reasumując dzisiejszy odcinek, mamy już dwie figurki, dwie figurki do y, jakiejś makietki z kosmicznymi jajami, Dot Matrix i Lorda Hełmofona. Jak nie oglądaliście y, filmu o powstawaniu Dot Matrix, zachęcam do obejrzenia. On się tutaj powinien pokazać, jak wszystko dobrze pójdzie i obsłużę dobrze ekran końcowy. Natomiast zapraszam Was tradycyjnie na kolejne filmy z Galaktyki LEGO Star Wars. Hejka!